Odcinku zagramy sobie mecz w... Zagramy mecz reprezentacją Polski w Mistrzostwach Świata w trybie profesjonal. Pierwszy mecz będzie z Meksykiem. Zobaczymy, czy go wygramy. No i gramy. A więc pierwszy mecz z Meksykiem. Bardzo zależny od awansu. Zieliński, Lewandowski, Robert Lewandowski. Robert Lewandowski. Zagranie do Szymańskiego. Sebastian Szymański. Sebastian Szymański, Szymański. Sebastian Szymański. Świderski, wrzutka. Robert Lewandowski. Nie ma bramki niestety. Będzie od bramki zaczynał. A nie, jest rzut rożny jeszcze, dobra. Teraz Zieliński, dośrodkowanie. Nie ma bramki. Teraz Lozano. Gallardo. Alvarez. Guardado. Lozano. Jimenez. <clears throat> Lozano. Guardado. Bednarek. Strata piłki. Lozano. Hirving Lozano. Lozano. Gallardo. Alvarez. Jimenez. Zalewski. Żurkowski. Lewandowski. Krychowiak. Świderski. Karol Świderski. Karol Świderski. Karol Świderski. Zalewski. Krychowiak. Corona. Corona. Rodriguez. Corona. Jimenez. Kamil Glik. I niestety Lozano strzela bramkę na 1-0. Trzeba teraz strzelić dwie bramki, żeby wygrać ten mecz, a jedną, żeby zremisować. Szymański, Sebastian Szymański. Szymański. Szymański, dośrodkowanie. Robert Lewandowski strzela, nie ma bramki. Jeszcze tam był strzał innego z Polaków, ale teraz będzie dośrodkowanie. Zieliński. Kamil Glik strzela, ale nie trafia w bramkę. I teraz kolejny rzut rożny. Zieliński, Kamil Glik, nie ma bramki. Robert Lewandowski, strzał zablokowany. Kamil Glik, aj, Alvarez, Rodriguez. I teraz Korona, Żurkowski, Szymon Żurkowski, Zalewski, Nikola Zalewski, Nikola Zalewski, Robert Lewandowski, ależ tutaj fart!
Ależ błąd Meksykanów w obronie. I ten błąd wykorzystał Robert Lewandowski. Bramka z niczego. Guardado. No jest remis. Nie wierzę, co tu się stało. Po prostu co tu się stało. Bramka z niczego. Lozano. Alvarez. Lozano. Guardado. Alvarez. Guardado. Lozano. Jimenez. Rodriguez. I teraz Kamil Glik. Świderski, Karol Świderski. Strata piłki. Sanchez. Sanchez. I teraz Żurkowski. Świderski, Karol Świderski. Świderski, Karol Świderski. Jest rzut wolny. I teraz Kiwior. Żurkowski. Zalewski. Piotr Zieliński. Piotr Zieliński! Nie ma strzału. I teraz Lozano. Rodriguez. Rodriguez. Corona. Corona. I teraz Corona. Alvarez. Dośrodkowanie w pole karne. Wybijają Polacy i teraz Żurkowski. Szymon Żurkowski. Zagranie do Szymańskiego. Sebastian Szymański. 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 Sebastian Szymański. Strzał i broni to bramkarz. Karol Świderski, nie ma bramki. Aj, szkoda. Mógł podawać Szymański, ale teraz Corona, Corona. Żurkowski, Corona. Sanchez. Rodriguez. Corona. Kiwior i jest out. Dla Polski Kiwior. Ostatnia akcja tego meczu. Żurkowski. Robert Lewandowski. Zieliński, Piotr Zieliński. Piotr Zieliński. Szymański, Sebastian Szymański. Sebastian Szymański. Moreno zatrzymuje Szymańskiego, a więc niestety remis w pierwszym meczu, chociaż czy remis jest zły, no nie wiem. Wystarczy tylko wygrać z Arabią Saudyjską i zremisować z Argentyną.
I najprawdopodobniej będzie awans. Ale Lewandowski uratował Polskę przed porażką pod koniec pierwszej połowy, a więc no trzeba teraz zremisować z Argentyną. Nawet 1-1 i będzie bardzo dobrze, albo 0-0. Nawet 0-0 to będzie bardzo dobry wynik. A więc dobra, teraz będziemy sobie grali. Kolejny mecz. Kolejny mecz. Mecz się zaraz zacznie. No i to składy są już pokazane. <clears throat> Lewandowski, Zieliński, Świderski, Szymański, Szymański, Świderski, Zieliński, Żurkowski, Zalewski, Nikola Zalewski, Zalewski, Romero przejmuje piłkę i teraz Krychowiak, Krychowiak, Zalewski, Robert Lewandowski, ależ tutaj była sytuacja bramkowa, ale obronił to Martinez i teraz Bednarek, nie ma bramki i będzie kolejny chyba rzut rożny. Nie, jednak od bramki będzie Argentyna zaczynać. Martinez. Molina, Romero, De Paul. I teraz Molina, Molina, <laughs> Molina. Zagranie do De Paula, De Paul. Messi, Messi, <clears throat> Messi. Messi, Kiwior, <clears throat> Bednarek, Żurkowski, Robert Lewandowski, Robert Lewandowski, Robert Lewandowski, Robert Lewandowski, biegnie Robert Lewandowski, Robert Lewandowski, broni to Martinez. I teraz wrzutka Zieliński, Robert Lewandowski strzela i bramka! Polska prowadzi z Argentyną 1-0. <coughs> Tego nikt się nie spodziewał. Paredes. Lo Celso. Lo Celso. Paredes. Kamil Glik. Świderski. Robert Lewandowski. Zieliński. Piotr Zieliński. Otamendi. Paredes. Lo Celso. Lo Celso. De Paul. Martinez. Di Maria! Niestety jest już remis. Jednak prowadzenie z Argentyną długo nie będzie prowadzeniem. Lo Celso. Di Maria. Di Maria.
Di Maria. Di Maria wrzutka. Messi! Kiwior. Przejął piłkę. Strata Paredes. I teraz będzie koniec pierwszej połowy. On jest teraz Martinez. Di Maria, Lo Celso. Di Maria, Lo Celso. Di Maria, Lo Celso. Martinez. Lo Celso! Niestety trafia. Kurczę, szkoda. Zieliński, Świderski, Szymański, Sebastian Szymański. Sebastian Szymański, a i strata piłki. Acuña, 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 Martinez, nie, to jest Di Maria. I teraz wrzutka, wybicie piłki, Żurkowski, strata De Paul, Martinez, Krychowiak, De Paul, Lo Celso, Paredes, Paredes! Niestety przegrywamy 1-3. Szymański schodzi, wchodzi Kasz. No i save. Trzeba postarać się o strzelenie jeszcze jakiejś bramki. Szymański, Sebastian Szymański. No właśnie ten skill move Szymańskiego jest taki średni, bo Krychowiak. Kasz wchodzi za Szymańskiego i teraz Messi, De Paul, De Paul, Paredes, Di Maria. Niestety 1-4 przegrywamy. Wysoka porażka. Cash, Matty Cash, Matty Cash, Matty Cash. Aj nie, tak nie można grać, to po prostu tak nie można grać. Di Maria, no i już ten mecz będzie przegrany wysoko. Jedyna szansa no to na to, że Meksyk zremisuje powiedzmy z Arabią Saudyjską, bądź nisko wygra. Czyli na przykład wygra 1-0 i wtedy Argentyna wygra z Meksykiem powiedzmy 3-0. A my wygramy A my wygramy na przykład 3-0 z Arabią Saudyjską. To wtedy dopiero byśmy awansowali. Szczęsny łapie piłkę, Szczęsny wybija piłkę. No i koniec. Acuña. Paredes. Paredes, jeszcze Zieliński przejmuje piłkę. Piotr Zieliński. Piotr Zieliński. No i koniec. Sędzia zakończył ten mecz, a więc koniec i zaraz zagramy mecz z Arabią Saudyjską, ale być może już teraz nie mamy szans na awans. Jeśli Meksyk wygrałby, powiedzmy, kilkoma bramkami, czyli powiedzmy 3-4 bramki, no to byśmy nie mieli szans. Ale zobaczmy, jak to wygląda tabela. <clears throat> No właśnie. 5-0 Meksyk wygrał z Arabią Saudyjską. <clears throat> Czyli powiedzmy, <clears throat> my byśmy musieli wygrać 5-0 z Arabią Saudyjską, a Meksyk by 3-0 musiał wygrać z Argentyną. Żeby był taki sam bilans bramkowy. No i gramy mecz z Arabią Saudyjską. No. <clears throat> Już chyba o nic, ale trzeba wygrać ten mecz. Nie można zakończyć Mistrzostw Świata z jednym punktem. Świderski, Szymański, Sebastian Szymański, Grzegorz Krychowiak, Grzegorz Krychowiak, Robert Lewandowski, strzał! 1-0, szósta minuta meczu, może jeszcze jakaś wysoka wygrana. Alfażaj, Kanno, Alfażaj, Kanno. I teraz Zieliński, a nie, to jest Zalewski. Świderski, Karol Świderski, Karol Świderski, Karol Świderski, Karol Świderski, zagranie do Roberta Lewandowskiego i jest 2-0. 2-0. A więc może <clears throat> jakiś bardzo wysoki wynik. Tutaj już trzeba tylko atakować. Wygranie 2-0 czy 1-0 nic nam nie daje. Alfażaj, Kanno, Kanno. I teraz Al-Sherai, Kiwior, Żurkowski, Świderski, Zieliński, Piotr Zieliński, Piotr Zieliński, Świderski, Robert Lewandowski, Robert Lewandowski, strzał Roberta Lewandowskiego, 22 minuta meczu, już jest 3-0. A więc już mamy bilans bramkowy chyba 0. Kanno, Almajki, Almajki. I teraz Żurkowski, Zalewski, Świderski, Karol Świderski, Karol Świderski, Robert Lewandowski. Robert Lewandowski, nie ma bramki niestety, kurczę, trzeba dalej walczyć o te bramki, trzeba dalej walczyć o te bramki. Tutaj każda bramka jest ważna.
Aldafsari. Teraz Mateusz Klich. Zieliński. Klich. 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 Zieliński. Nie ma bramki, kurczę. Almajki. Aldafsari. Alfażaj. Kamil Glik. To będzie ostatnia akcja tego meczu. Robert Lewandowski. Robert Lewandowski. Robert Lewandowski. To będzie raczej ostatnia akcja tej połowy. Alfażaj. No i niestety nie będzie 4-0 przed końcem pierwszej połowy. Jeszcze trzeba strzelić co najmniej dwie bramki, żeby myśleć o możliwości awansu. Alfażaj. Alfażaj. Świderski, Karol Świderski. Karol Świderski. Karol Świderski. Karol Świderski. Karol Świderski. Aj, strata piłki. Madu. Madu. Ardafsari. Ardafsari. Kanno. Alfażaj. Alfażaj, Kanno, Kanno. Almaiki. Teraz Kiwior. Strata piłki, nie no, tak nie można tracić piłki. W tym momencie, no to Argentyna by musiała z Meksykiem wygrać 5-0, żeby Polska awansowała. Ale to się teraz nie stanie. Trzeba każdą bramkę strzelać, każdą bramkę. Polsce może tylko atakowanie pomóc. Teraz Świderski, Karol Świderski, Karol Świderski, podanie i niecelne podanie. I teraz strata Almaiki, Alfażaj, Alfażaj, Almaiki, Alfażaj, Alszeraj, Kiwior, Robert Lewandowski, a i strata piłki Kanno, Kanno, Alfażaj i teraz Alszeraj. Piłkę łapie Szczęsny. Teraz jeszcze jakaś jedna brameczka, jeszcze jakaś jedna brameczka, Krychowiak, Zieliński, Robert Lewandowski, Robert Lewandowski. Jest rzut wolny dla Polski. Rzut wolny, który będzie wykonywał Piotr Zieliński. Zieliński broni.